Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming. Pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj chcę powiedzieć coś, co wczoraj tutaj mnie dotknęło, co wczoraj tutaj właśnie na naszej grupie modlitewnej, jak wam mówiłam, na WhatsAppie się modlimy co tydzień. Prawie tam co tydzień, czasami wiadomo, komuś coś wypadnie, ale ogólnie się modlimy, rozmawiamy, dzielimy, dzielimy, dzielimy świadectwami. I właśnie na ten temat chcę więcej powiedzieć, że e, jeżeli nie masz świadectw w swoim życiu, czyli nic po prostu u ciebie się nie dzieje, kompletnie nic, to znaczy, że po prostu twoje życie jest dalej martwe duchowo i nic w ogóle to, że oddałeś swoje serce Jezusowi, nie, w ogóle nie daje do twojego życia nic. Dlaczego to mówię? Ponieważ to tak jakbyś po prostu tylko chodził do kościoła, przychodził z kościoła, czytał Biblię i to wszystko. To jest, to nie jest życie takie duchowe. Zobaczcie na dzieje apostolskie. Co robili apostołowie? Uzdrawiali, modlili się, po prostu spotykali. Oni działali prężnie cały czas, by być w gotowości. Po co jest ten Duch Święty im w takim razie zesłany? No po to właśnie, by działać w mocy Ducha. Jeżeli tego nie ma, to znaczy po prostu, że twój duch jest martwy. I teraz co zrobić w ogóle i jak sprawdzić, czy on jest martwy, czy nie? No jeżeli ty nie słyszysz, co Bóg do ciebie mówi przez Ducha Świętego, no to znaczy, że po prostu go tak naprawdę nie masz. Eee, jak sprawdzić w ogóle, no, co zrobić, by on właśnie był? Po pierwsze, oddać swoje serce Jezusowi. Eee, modlić się o to, by Duch naprawdę do ciebie zstąpił, bo każdy taką, jak to się mówi czasami, to nie jest to, to samo, co, to nie jest to samo, co intuicja Duch Święty, tak? To są różne inne dwie sprawy, ale Duch Święty wykorzystuje różne opcje, by nas po prostu pobudzić. Niektórzy mają mm, taki sposób e, widzenia różnych rzeczy przez przyrodę, przez jakieś tam no, rzeczy, które po prostu są takie bardziej materialne. Niektórzy mają właśnie sny, niektórzy widzenia, niektórzy e, dar e, wiedzy, dar mądrości, tak? Więc to naprawdę trzeba po prostu szukać i Bóg naprawdę się cały czas objawia. I teraz powiem wam, że to jest niesamowite, yy, że macie jakieś świadectwo. Przynajmniej jedno świadectwo w ciągu tygodnia na pewno się znajdzie. Nie wierzę w to, że nie. Że komuś powiedziałeś o Panu Bogu, że ktoś się nawrócił, że nie wiem, ktoś, że ym, po prostu odczuwałeś yy, taką większą chęć modlitwy. To już dla mnie jest mega świadectwo. Wtedy znaczy, że Duch Święty w tobie pracuje, że Duch Święty coś pokazuje, módl się o kogoś, módl się o coś. Tutaj powiedziała też bardzo fajną rzecz Tamara, co ja też to mówiłam wielokrotnie, ale to właśnie warto sobie przypominać takie rzeczy jeden drugiemu, że słuchajcie, Po prostu, jeżeli Bóg pokazuje ci jakieś pewne osoby, które się modli, to znaczy, że twoja modlitwa za nich będzie o wiele lepszą modlitwą niż nawet trzystu, czy nawet, jak to ona powiedziała, trzy stadiony ludzi, którzy tam byli i by się modlili. Że dla Boga to jest coś cennego. Dla, dlatego, jak nie wiem, czy zauważyliście, ogólnie ja czasami się modlę o osoby, które takie są znane jakoś tak bardzo, typu Selena Gomez, jakiś tam inny aktor, czy coś tam. E, po prostu no Bóg mi pokazuje tą osobę i mam się o nią modlić, to jest dla mnie po prostu moja rola na przykład, tak? Bo to nie, nieważne, czy on jest bogaty tutaj na ziemi, czy nie. Po prostu jest takim zwykłym człowiekiem, jak i my, ale Bóg naprawdę nas używa. E, więc jeżeli nie masz świadectwa swojego życia, nie masz żadnego świadectwa, nic się u ciebie nie zmienia. O, to jest też bardzo ważne. Jeżeli u ciebie się nic nie zmienia, jesteś cały czas taki sam i taki sam i taki sam i taka sama, to znaczy, że nie idziesz z Bogiem, nie zmieniasz się. Wiadomo, proces chwilowy może być taki, że stoisz w miejscu przez jakiś okres czasu, ale nie teraz przez całe życie. Czyli na przykład jesteś non-stop niecierpliwy, jesteś cały czas non-stop nieprzemieniony w tym temacie, to znaczy, że coś jest nie tak. Yy, albo nie wiem, co tam jeszcze może być. Albo na przykład jesteś cały czas agresywny, agresywna i nie zmieniasz tego, nie próbujesz z tym nic zrobić, to też jest coś nie tak. Więc tu naprawdę trzeba, słuchajcie, się pilnować, zastanowić się nad sobą, w jakim się miejscu jest. Albo to na przykład całe życie teraz na pustyni będziesz przez pięć dziesięć lat. W takim razie coś jest nie tak, skoro cały czas jesteś na pustyni. Ty musisz coś z tym zrobić, żeby z tej pustyni w końcu wyjść. Przecież Jezus był tylko czterdzieści dni, a nie pięć lat na pustyni, tak? Także naprawdę, słuchajcie, to musimy się naprawdę jakoś trochę ogarniać i pilnować i badać swoje serca. Nie mówię to po to teraz, żeby kogoś tam zgnębić czy coś, nie chodzi o to. Tylko po prostu chodzi o to, żeby się motywować. Motywować i wspierać. Jeżeli ktoś widzi u kogoś jakąś wadę, to po prostu zachować dla siebie nawet czasami i po prostu modlić się o tą osobę. To jest ważniejsze niż wypominanie, niż gadanie, bo to wtedy po prostu nie ma sensu. Także to naprawdę uważam, że świadectwo nasze jest potrzebne też dla innych, by widzieli w nas Jezusa, po owocach poznacie ich. A to, czy jakby w większości, czy ktoś się, czy ja się zmieniłam, czy ktoś inny się zmienił, to jest nieważne. Ważne jest, żeby Jezus był głoszony, ale to będzie i tak widać. Spontanicznie to będzie i tak widać, czy to się zmieni, czy nie. I nawet jak ludzie się nie znają, to, to się tak nie poznają przez internet, bo takiej opcji nie ma, ale w jakimś stopniu to ty masz poznawać siebie i masz zobaczyć, w jakim ty stopniu jesteś. Musimy sami pilnować swojej lampy. Serio, bo bez tego naprawdę po prostu nie będziemy w ogóle, no, ze sobą szczerzy, tak? E, tutaj fajną taką też rzecz powiedziała jedna z osób właśnie z Z tego tutaj, z tej naszej grupy, że po prostu widziała w ogóle, miała sen, że śniła się jej lampa na przykład. Że to już lampa jest i to już trzeba ją pilnować jak, jak te dziesięć panien. Albo że widziała anioła skrzy, takiego skrzystego, z takimi, no po prostu no, tak pięknie skrzył. No to ojejku, jak ja takie coś uwielbiam, słuchajcie, że to jest taki namacalny dowód naprawdę tego, że Bóg jest po prostu przy nas. Serio, bo pokazuje nam świat taki bardziej y, duchowy. I ja też to wierzę i też wiem, że świat taki duchowy jest. Ja kiedyś miałam taki sen, wam mówiłam chyba kiedyś o tym, że z, y, w tym czasie, kiedy u nas się tutaj płynie czas, w niebie też płynie czas i ma swój plan Bóg na każdą naszą sytuację. Więc anioł tam stoi z księgą, pokazując, co się dzieje cały czas. A ten anioł był taki wielki w tym moim śnie. Także powiem wam naprawdę, że Bóg chce, byśmy się zmieniali, więc dawajmy godny, e, godne owoce opamiętania i no po prostu do Pana Boga przychodźmy, tak? <laughs> Także do usłyszenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Bajo. Bądź oczywiście w powietrzu, no czekamy, wiecie, że czekamy. Znowu taka, słuchajcie, taka wielka chmura. Zobaczcie, jakie mam tereny. Jest tak to pięknie, naprawdę, słuchajcie. Teraz ja. Hmm? Także to są mega widoki, uwierzcie mi. Mm. Z rana zwłaszcza. E, także no, do usłyszenia. Kot mi siedzi na tym. Oż to niedobry kot, no. To pa.